Dałeś nagrywanie? Witam serdecznie, ze mną przedstawiciele Moon Wizards, Kamil, Piotrek, siema panowie.
Cześć.
Siema, siema.
Słuchajcie, pierwsi finaliści ósmej edycji Ligi MBA. No co panowie, dużo tutaj mówić o meczu, łatwo poszło dzisiaj, prawda?
Nie, wręcz przeciwnie, to był, wydaje mi się, jeden z naszych słabszych meczów, które zagraliśmy w tym sezonie. Pomimo tego, że w Hallencie brakowało kilku kluczowych zawodników, to postawili bardzo duży opór naszej drużynie, zagrali bardzo skutecznie, bardzo rozsądnie, często zwalniali tempo gry, żeby nie dać nam się wkręcić na te obroty, z których jesteśmy znani, ponieważ mamy bardzo szeroką kadrę. Więc mecz był bardzo, bardzo trudny, miejscami nam kompletnie nie wpadało, także poniekąd trochę do zapomnienia, ale no, miejmy nadzieję, że wyciągniemy z niego wnioski w finale.
Piotrek?
Tak, ja bym chciał jeszcze zaznaczyć bardzo dobry występ Wojtka Gorgonia. Bardzo ciężko było nam go zatrzymać dzisiaj. Świetny występ, a co do naszej drużyny, to zabrakło moim zdaniem naszej najbardziej groźnej broni, czyli rzutów za trzy. Nie wpadało dzisiaj, ale miejmy nadzieję, że będzie wpadać w finale i zrobimy to, co do nas należy, czyli wygramy tę ligę.
Panowie, no ale wypracowaliście sobie dość szybko 20-punktową przewagę i tak naprawdę przez trzy ostatnie już kwarty, dwie, trzy, trzymaliście tą przewagę. No, z perspektywy naprawdę z boku, z widza, miałem wrażenie, że ten mecz, ten wynik jest niezagrożony. Jak wy uważacie?
To znaczy poniekąd tak, no, przyzwyczailiśmy się, że gramy w przewadze i bardzo próbujemy zniwelować ten element dekoncentracji, który przy jakichś tam powiedzmy kilkunastu czy 20 plus punktach bardzo łatwo może się wkraść w szeregi drużyny. Więc tak jak mówię, oni cały czas czuliśmy ich oddech, bo mimo wszystko to wiesz, 20 punktów, niby dużo, niby mało. Wojtek Gorgoń, tak jak powiedział Piotrek, wystarczy, że wpadnie w trans, tak jak pamiętamy, w jaki trans wpadł w poprzednim sezonie, jak graliśmy z nimi w finale, gdzie trafił absolutnie wszystko. I wystarczy, że nasze kilka nieskutecznych akcji przełoży się na jego kilka trójek, bądź trójek, nie wiem, Leszka, tam każdy potrafił rzucić. Więc to niby był bezpieczny wynik, ale cały czas czuliśmy ich oddech, więc to no, utrzymać dekoncentrację trzeba było do samego końca.
Piotrek, odwet wzięty za zeszłoroczną edycję na Dentystach. Zadowolony z przebiegu tego spotkania?
Z przebiegu może i tak, ale nie zaliczam tego rewanżu za udany, ponieważ nie było Maćka Maja, nie było też Janka Reraka, który został dopisany w tym sezonie, więc i Mirka Satory, dokładnie.
No i Mirka Satory nie było.
Liczyliśmy na ten mecz cały sezon, przygotowywaliśmy się do niego, żeby byli właśnie w pełnym składzie. Niestety tam sprawy prywatne, nie udało się chłopakom dojść tutaj na mecz, ale mam nadzieję, że w przyszłym sezonie zagramy, obie drużyny zagrają w pełnym składzie na siebie i mam nadzieję, że to będzie finał.
Panowie, za chwilkę zaczyna się drugi półfinał. Pewnie nie ma znaczenia, na kogo traficie, ale macie swojego faworyta?
Patrzę, jakim składem przyszła jedna i druga drużyna. Widzę, że w miarę pełnym, także będzie zacięte na pewno widowisko. Ja powiem szczerze, nie mam tutaj faworyta swojego, chociaż chciałbym, żeby wygrał Splash. Dlatego, że ten mecz, który był w sezonie zasadniczym, który wygraliśmy bardzo dużo, to był mecz, no, który nie chciałbym, żeby jak gdyby się powtórzył. Wszyscy czekali w sezonie regularnym, że z nimi zagramy o pierwsze miejsce w grupie. Oni też byli bardzo długo bez porażki i mecz skończył się kompletną katastrofą, jeśli chodzi o ich skład, o ich kadrę, więc chciałbym jak gdyby powtórzyć z nimi mecz, żebyśmy udowodnili, że jednak w tej lidze nie mamy sobie równych w tym sezonie.
Piotrek, ty z kim byś się chciał spotkać w finale?
Ja liczę, że Strong Horses tutaj pokonają Splash bezproblemowo i liczę, że w finale wykręcimy jeszcze lepszy wynik na Strong Horses niż to było w sezonie zasadniczym.
Panowie, no to jaki pomysł na finał? Wiem, że nie zdradzicie nic z taktyki, ale chyba się nie macie czego obawiać, jesteście głównym faworytem. Jedyne co, to może was, że tak powiem, zabić presja, trema. Zgadza się, czy się mylę?
Znaczy, na pewno będzie jakaś tam trema, no bo to jednak jest najważniejszy mecz w sezonie. Mam nadzieję, że przyjdzie, od razu zapraszam wszystkich, kogo macie rodziny i tak dalej, wszystkich zapraszam na mecz, bo myślę, że się będzie działo, która drużyna by tutaj nie wygrała, jeśli przyjdzie w pełnym składzie, na pewno będzie super zacięty, widowiskowy mecz. Więc trema będzie, ale myślę, że takich asów, jakich mamy w naszym składzie, to tutaj oni nie grali, że tak powiem, takich meczów, w sensie grali mecze o dużo większą stawkę, na dużo innym poziomie, na dużo wyższym poziomie, więc mam nadzieję, że jak to się mówi brzydko, nie obsrają zbroi.
Piotrek, obawiacie się kogoś w finale w ogóle?
Obawiamy się na pewno naszej frekwencji, bo w zeszłym roku pokazaliśmy, że przyszliśmy w 7 i przez to przegraliśmy finał. Ale na pewno też będzie jakaś presja, ponieważ każda drużyna chce, żebyśmy w końcu przegrali. Więc zobaczymy, jak będzie, ale jesteśmy pozytywnie nastawieni. Każdy z chłopaków przychodzi na gierki zawsze, także mam nadzieję, że będzie tylko dobrze.
Dzięki panowie za dzisiaj. W takim razie widzimy się w finale. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dzięki panie.